Zbigniew?
Dotyk?
Świetnie, Dotyk, tak!
No i dotknął.
I dotknął.
Dotknął, dotknął. <laughs> Mówi się, chciałbyś zobaczyć Edytę Górniak teraz, jak śpiewał utwór Dotyk.
A tak nie byłem pewien na początku.
To był rok, pamiętasz który?
No.
Ja ci już powiem, dziewięćdziesiąty siódmy. Co wtedy robiłeś zawodowo? Pamiętasz?
O. No wtedy to nawet pamiętam. W obrazce robiłem Młode Wilki.
A właśnie, ale jedna druga czy te pierwsze?
Nie, yy, jedna druga. To jedna druga tak i coś w teatrze jednym drugim coś myśmy grali, a tak, ale ten akurat pamiętam.
Jedna druga. A już dubbingowo się wtedy udzielałeś? Czy tak jeszcze?
No tak, dubbingowo to myśmy dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty rok zaczynali.
Siódmy, dziewięćdziesiąty siódmy, mówię.
Dziewię- a w dziewięćdziesiątym zaczynaliśmy, ja nawet za, zacząłem wcześniej, tuż przed dziewięćdziesiątym rokiem.
Tak. No teraz Edyta Górniak. Oczywiście Dotyk to był turbo hit, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, płyta, ten sam tytuł i uwaga, milion sprzedanych egzemplarzy, poczwórna platyna, zatańczy Volt. Edyta Górniak.
Czuję cię tak mocno przez dach mury wielkich miast. Co noc otulam się tobą, chodź no, chodź, ukryj mnie. Może zbyt naiwni, by spać w pocałunkach ciał i mieć na straży anioła. Anioła. Zakląłeś mnie w dotyk, zmieniłeś mnie w dotyk, by strącić mnie w noc, bezsenną zimną noc. Zakląłeś mnie w dotyk, zmieniłeś mnie w dotyk, by strącić mnie w noc. Zakląłeś mnie w dotyk, w dotyk, w dotyk. Zakląłeś mnie w dotyk, zmieniłeś mnie w dotyk, by strącić mnie w noc. Ty zakląłeś mnie w dotyk, w dotyk, w dotyk, w dotyk.
Zakląłeś mnie, zakląłeś mnie, zmieniłeś mnie. Dotyk.
Edyta Górniak, Dotyk.
Bardzo.